Wielkimi krokami zbliża się Rybomania. Przypomnę, od pierwszego do trzeciego marca na terenie Międzynarodowych Targów Poznańskich. Pierwszy dzień dla V I P-ów, kimkolwiek oni są. Dwa kolejne dni już dla wszystkich. Zapraszamy i czekamy na Was na stoisku Karp Maxa. Czekamy każdego dnia. No, żeby łatwiej było nas zlokalizować, to nasze stoisko znajduje się tuż przy biurze targów. Symulator holu karpia, jak co roku w Karpmaxie, będzie czynny codziennie. Będziecie mogli na nim przetestować wędki i kołowrotki firmy Prologic. No i oczywiście zmierzyć się z wyjątkowo walecznymi karpiami. Może któregoś uda Wam się wyholować. Co poza tym na naszym stoisku jeszcze dodatkowo, to też będzie naprawdę spora atrakcja, będziemy gościć łowisko mostkowskie, którego gospodarz prowadzi znaną szkołę rysunku Domin Studio. Tak więc fachowcy, czyli nauczyciele rysunku, będą wspomagać młodych wędkarzy, którzy do nas dotrą, w rysowaniu karpi. Mniej więcej takie zarysy. Każdy taką kartkę dostanie z zarysem karpia i będzie mógł stworzyć własną wersję tego karpia. To w ramach Akademii Młodego Wędkarza dodam, że narysowane karpie i podpisane imieniem młodego rysownika będą wystawione w naszej galerii. Mało tego, rysunki będzie można także zobaczyć w naszych relacjach internetowych na Facebooku i Instagramie. Każdy z młodych wędkarzy, który narysuje karpia, dostanie od nas upominek, ale również pieczątkę, a za komplet pieczątek otrzymanych na kilku stoiskach będą dodatkowe upominki od organizatorów targów. Rybomania tym razem zajmie dwie największe hale targowe. W hali numer pięć będą firmy wędkarskie, my również oczywiście tam będziemy. Natomiast w hali numer sześć będzie można podziwiać łodzie, pontony, silniki, echosondy i wszystko, co z pływaniem związane. Pewnie więcej innych ciekawostek będzie, no ale także wielkie akwarium właśnie w hali numer sześć. Tak więc na dzisiaj to wszystko. Kolejny serwis przedtargowy już za tydzień.